Na białym tle pojawiają się czarne napisy i logotypy. Magdalena Jędra, interwencja artystyczna do wystawy Elżbiety Jabłońskiej. Znikając, rekonstrukcja. Kuratorka Emilia Orzechowska. Organizatorzy: Łaźnia 2 Nowy Port, Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia, Miasto Gdańsk. Białe wnętrze. Do środka wchodzi kobieta. Zamyka drzwi. Kobieta ma długie, ciemne włosy związane w kucyk, granatową koszulę w kwiaty, dżinsy i sportowe buty. Rozgląda się po pomieszczeniu. Po środku znajduje się instalacja z metalowych elementów hydraulicznych. Cienkie czarne rury zakończone są zaworami, z których powoli kapie woda. Wpada ona do metalowych naczyń nieregularnie rozstawionych na podłodze. Woda powoli kapie do błękitnej, emaliowanej miski. Kobieta przesuwa ją delikatnie, odkręca kolejny kran. Woda leci coraz większym strumieniem. Kobieta kuca przy naczyniach. Ręce ma wyciągnięte przed siebie, wnętrzami do góry. Porusza nimi, rozpraszając kapiącą z kranu wodę. Kilkakrotnie podnosi się i kuca. Jej gesty i ruchy przywodzą na myśl niezwykły taniec. Kobieta staje pod kranem. Po jej głowie spływają strugi wody. Podchodzi do wiadra i wyżyma wodę z rękawów koszuli. Bierze do ręki garnek, porusza nim w górę i w dół, łapiąc strumienie wody. Przelewa wodę z garnka do wiadra. Starannie obmywa dłonie pod strumieniem wody. Uważnie się im przygląda. Kobieta wprawia ciało w ruch, zaczyna delikatnie skakać w miejscu. Ma zamknięte oczy, porusza rękami. Przemieszcza się pomiędzy częściami instalacji. Co jakiś czas przytrzymuje się rur. Zdaje się być w transie.
Kobieta klęka. Na czworakach przesuwa się pomiędzy naczyniami. Zbliża się do emaliowanej miski. Stawia obok cynowe wiadro z wodą. Rozpuszcza włosy. Pochyla się nad miską. Wylewa na włosy wodę z wiadra. Wyżyma włosy. Odchyla głowę do tyłu, potrząsa nią. Wstaje. Związuje włosy w luźny kok. Idzie w stronę drzwi. Ogląda się za siebie. Wychodzi. Na białym tle pojawiają się czarne napisy i logotypy. CSW Łaźnia 2, Gdańsk Nowy Port. Maj 2021. Organizatorzy: Łaźnia 2 Nowy Port, Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia, Miasto Gdańsk.